Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, to jest Football Manager 2020, kariera Radomiakiem Radom, 12 kwietnia roku 2025. No i rozpoczynamy grupę mistrzowską, czyli koniec rundy zasadniczej. Mój plan, który opierał się na 11 punktach, w 5 ostatnich spotkaniach wypalił, nawet zdobyliśmy tych punktów więcej, bo aż 13. 3-0 z Jagiellonią u siebie, 0-0 w meczu bardzo wyrównanym, nawet tutaj Cracovia tych strzałów miała troszeczkę więcej, no ale generalnie mecz tak optycznie powiedzmy na remis i ten wynik bardzo, bardzo sprawiedliwy. Znowu mi się zaznaczył ten Banik Ostrawa, błąd w grze. Dalej, 2-1 Piast Gliwice pokonany u siebie, tutaj spokojnie 24 strzały oddaliśmy w tym meczu, Piast właściwie nie istniał, mieliśmy 5 doskonałych sytuacji, no ale oczywiście w 95 minucie bramka dla Piasta Gliwice wpaść musiała, jednak najważniejsze jest to, że zdobyliśmy 3 punkty. Dalej mieliśmy Lechię Gdańsk na wyjeździe. Bardzo ciężkie spotkanie, którego ja się obawiałem bardzo mocno, że tu będzie problem, ale wprawdzie przegrywaliśmy 1-0 po bramce Iwana Dolczka w piątej minucie, ale szybko wyrównał Miłosz Toruń. Pod koniec meczu Sebastian Plizga dokłada swojego gola, no i pokonujemy ekipę z Gdańska zasłużenie, bo tych sytuacji też tutaj mieliśmy więcej, aż 4, 2-1. No i ostatnie spotkanie, w sumie najcięższe chyba z tych wszystkich, no bo jednak graliśmy ze słabiutkim Zagłębiem Sosnowiec. Wydawało się, że tutaj spokojnie wygramy ten mecz, ale tak spokojnie to wam powiem szczerze nie było. Ciężkie spotkanie, no głównie dlatego, że od 57 minuty graliśmy w 10, bowiem Igor Łasicki obejrzał czerwony kartonik, no i w 92 minucie czasami też się uda tego Football Managera oszukać. Tomasz Marciniak zdobywa gola i wygrywamy to spotkanie 1-0. No i tak jak sobie zakładałem, że chciałbym mieć tak 8, 9, 10 punktów może przewagi nad Legią Warszawa, czy w ogóle nad drugim zespołem przed rozpoczęciem tej rundy finałowej, tak to właśnie teraz wygląda. Mamy 8 punktów przewagi nad drugą Legią, no i bardzo duże szanse na obronę Mistrzostwa Polski, czyli zdobycie tego trofeum po raz czwarty z rzędu. Naszym kolejnym rywalem będzie ekipa Wisły Kraków, która w tym momencie w grupie mistrzowskiej zajmuje szóste miejsce. To jest taki typowy chyba zespół, który gdzieś tam będzie okupował te miejsca od 6 do 8, 12 zwycięstw, 10 remisów, 8 porażek. Wiadomo, jeszcze mają szansę, myślę, awansu na miejsce piąte, ale wyżej chyba Śląska już nie podskoczą. No także walczymy, walczymy. Dzisiaj właśnie ten mecz z Wisłą Kraków za chwilkę sobie zagramy. Myślę, że będziemy dysponować składem podstawowym. Oczywiście oprócz Ariela Jagiełły, który wypadł nam do końca prawdopodobnie, chociaż widzę, że tutaj rehabilitacja przebiega bardzo sprawnie i być może jeszcze tego zawodnika uda się odzyskać no szybciej niż myślałem, bo ostatnio jak sobie liczyłem tą jego kontuzję, to wychodziło to gdzieś w maju, a tutaj szybko do siebie Ariel doszedł. No i bardzo fajnie. Nie będzie Igora Łasickiego, który jest zawieszony, oczywiście za tą czerwoną kartkę z ostatniego meczu, no i Dylan Markanday też powinien się tutaj nam ogarnąć na to spotkanie Z Wisłą Kraków. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję na kolejne 3 punkty. Mamy już 20 chyba 8 albo 29 spotkań bez porażki. Naprawdę fajnie, naprawdę super byłoby, gdybyśmy ten sezon bez porażki, bez przegranej skończyli. No byłby to taki pierwszy mój sezon, w którym Radomiakowi udaje się zakończyć właśnie bez ani jednej przegranej. Także walczymy o to Mistrzostwo Polski. No już mam gdzieś tam przed sobą kwalifikacje do Ligi Mistrzów. Mam nadzieję, że uda się również przejść. No i ta walka w europejskich pucharach, mam nadzieję, nabierze rumieńców, ale akurat na ten temat sobie rozmawialiśmy w ostatnim odcinku, więc tu już nie będę się powtarzał. Oczywiście skautujemy sobie dalej. Tutaj mam kilku zawodników, którzy naprawdę mnie interesują. Jesteśmy blisko dopięcia transferu 18-letniego bodajże środkowego obrońcy z Chile. Więc robi nam się tutaj Ameryka Południowa troszeczkę, bo mamy Argentyńczyka, Cataldiego. Będziemy mieli być może środkowego obrońcę z Chile, zawodnika z ogromnym podobno potencjałem, tak mówią skauci, ale to Wam pokażę, jak uda się dopiąć transfer. Nie będziemy tutaj absolutnie zapeszać. Jak przyjdzie czerwiec i otworzy się okienko transferowe, dokonamy tych transferów. A to wtedy wam pokażę, co i jak. Tu mamy tego Matiasa Cataldiego. Część atrybutów mu spada, część atrybutów mu rośnie. Dziwna sprawa, jakoś tak to dziwnie się relokuje, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnym sezonie, bo ten początek oczywiście może być różny. Może być taki spadek atrybuty związany z tym, że zawodnik przychodzi do nowej drużyny, zmieniają się jego programy treningowe i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę coś mówić można więcej po, myślę, kilku, kilku miesiącach, około pół roku i wtedy widzimy, czy ten trening przynosi efekty, czy jednak jest źle. No, oczywiście <laughs> przed rundą finałową nie mogło być inaczej, jak wysypanie się jednego z naszych najlepszych graczy, Sebastian Plizga. To mało, że to jest najlepszy gracz. No to jest gracz, który zadebiutował ostatnio w reprezentacji Polski, zresztą podobnie jak Marciniak. No, <laughs> nie będzie mógł już zagrać Plizga w końcówce tego sezonu. Wypada nam najlepszy środkowy obrońca, zawodnik, który był ostoją naszej defensywy, zawodnik, który wiele znaczył dla naszej obrony. No i będziemy kończyli sezon z Peterem Straką, słowackim 19-letnim defensywnym zawodnikiem i obok niego Paweł Ptaczek w tym momencie, który nie jest wcale dużo starszy, bo ma 20 lat, czeski środkowy obrońca. Tu jeszcze nam wypadł Łasicki. No pięknie, pięknie się to wszystko rozpoczyna, no ale trudno, trudno, trzeba sobie radzić. Na szczęście te 8 punktów przewagi, które mamy nad drugą Legią, gdzieś tam daje mi ogromne nadzieję na to mistrzostwo i jakoś tam szczególnie tym Plizgą, no trochę mnie to podłamało, ale jakoś szczególnie załamany nie będę, jakoś żeby tutaj pomstować strasznie, ale... No ale to jest dosyć dziwna sytuacja. No wielka szkoda, wielka szkoda. Chłopak, mówię, zadebiutował w reprezentacji Polski. Jego wartość to jest już ponad 7 milionów złotych. No Zobaczymy. Ma ten kontrakt nowy z klauzulą 18 chyba i pół miliona złotych odstępnego. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie będziemy tą klauzulę usuwać. No ale potrzebowałbym do tego jakiegoś sukcesu w europejskich pucharach. Tym sukcesem nazywam oczywiście, no mówię, minimum to trzecie miejsce w grupie Ligi Mistrzów i gra na wiosnę w Europie. Wtedy może tych zawodników udałoby się przekonać, że jednak jesteśmy zespołem, który będzie stale występował w tych pucharach i powoli zbliżał się do jakiegoś sukcesu. No tutaj mamy wynik w ogóle coś nieprawdopodobnego, jak Real Madryt w tym momencie zdemolował Liverpool u siebie 7-0. Przegrali 3-0 na wyjeździe. I pewnie w Madrycie te nastroje nie były najlepsze, ale tutaj Sebastian Driussi strzela właśnie w tym momencie 4 bramki Liverpoolowi. No, gracz, który w ogóle został zakupiony z Zenitu. I tutaj naprawdę, naprawdę w tych półfinałach, bo to chyba półfinały były? Czy ćwierćfinały? Ćwierćfinały chyba Ligi Mistrzów. Albo półfinały. No w każdym razie no, pokazuje się ćwierćfinał. Pokazuje się z naprawdę dobrej strony. W ogóle mieliśmy też, znaczy mamy w sumie nowych juniorów, tak, ale to w ogóle szkoda gadać, tak. Najlepszy junior Dariusz Kozłowski oceniany jest na półtorej, może dwie gwiazdki potencjału, więc to jest katastrofa. I niestety, niestety znowu nie mamy z czego rzeźbić. Mamy Rosjanina Anatolija Smirnowa. A Smirnow takie ładne nazwisko, chociaż pisane inaczej. Natomiast jest też Szwajcar Bernard Ansermet, ale nie ma tutaj absolutnie, absolutnie jakiegoś szału z tymi juniorami. No, nie liczyłem na to mówiąc szczerze, bo tak naprawdę to tych juniorów nigdy nie dostawaliśmy dobrych. Ostatniego dobrego juniora, jakiego dostałem i jakiego pamiętam, <laughs> to jest zawodnik, który grał z nami jeszcze w FC United of Manchester i grał z nami długo, udało się go sprzedać za dobrą kwotę. Poza tym nie przypominam sobie, żebyśmy mieli w Radomiaku juniorów, którzy mogliby tutaj zaskoczyć nas swoim talentem. Fajnie się nam Forsberg rozwija. Cały czas mówię o tym, że to może być zawodnik na miarę jakiegoś czołowego klubu europejskiego, ale zobaczymy. Też nie uprzedzajmy faktów, nie zapeszajmy, bo chłopak się speszy i potem będziemy mieli z niego niewielki pożytek. Lepiej to uważać na słowa, lepiej uważać, co się mu jeszcze usłyszy i będzie problem. Niestety mało tego, że Plizga nam wypadł na 2 miesiące, to jeszcze Wydział Dyscypliny Szanowny Ekstraklasy no, postanowił przedłużyć zawieszenie Łasickiemu na 2 mecze. Więc ktoś tu nie chce, żebyśmy zdobyli mistrzostwo, ale ja ptaczkiem i Straką w obronie to mistrzostwo zdobędę. I nikt mi tutaj nie popsuje planów. Jest jeszcze druga opcja wystawienia Cataldiego na środku obrony, ewentualnie, tylko że to jest chłopak niski, on nie potrafi grać głową i to może być spory problem. No ale jeżeli będziemy musieli, to tak zrobimy, tak? Bo spokojnie Maksimowicz może grać na tej prawej stronie. Właściwie to ja już mogę tak zrobić i zaryzykować taką opcję. Damy Maksimowicza na prawe skrzydło i wszystko powinno być teraz w porządku. Czyli Cataldi z Ptaczkiem będą grali na środku obrony i tutaj Newa Maksimowicz, czyli wracają ci boczni obrońcy, no którzy byli z nami zawsze i którzy I którzy tutaj z nami zazwyczaj w tej pierwszej jedenastce wychodzili. Dopóki nie przyszedł Cataldi, to Maksimowicz oczywiście był zawodnikiem podstawowym. Patrzę na Wisłę sobie, ich ostatnie mecze i to jest chyba w ostatnich 5 spotkaniach oni zdobyli 3 punkty, remisując 3 razy i 2 mecze przegrywając, więc tu absolutnie jest katastrofa w Wiśle, jeżeli o to chodzi. Więc być może wykorzystamy słabszą formę ekipy z Krakowa i będziemy w stanie ich pokonać. No przynajmniej mam taką nadzieję, że uda się to zrobić. No zobaczymy za chwilkę już ten mecz. Cracovia Lech Poznań 3-3 to jest znakomity dla nas wynik. Rzecz jasna, Pogoń wygrywa z Chojniczanką, ale to jest grupa spadkowa. No Cracovia raczej tu nas nie dogoni. Mówię, ta walka będzie albo między nami, albo Legią, albo Legia się gdzieś tam wysypie po drodze, bo nie wydaje mi się, żeby Lechia 13 punktów to już raczej nas nie dogoni. Musielibyśmy tutaj naprawdę, naprawdę katastrofalnie się zaprezentować w tych ostatnich meczach. Wydaje się, że wszystko jest rozstrzygnięte i to albo my, albo Legia Warszawa zostaniemy mistrzem Polski. Oczywiście bliżej do tego tytułu ma Radomiak, bo te 8 punktów przewagi to naprawdę jest bardzo dużo i myślę, że powinniśmy sobie w tym aspekcie z Legią poradzić. Także mam nadzieję, że będzie dobrze. Marciniak tutaj doskonała forma na treningach, te save'y się zapisują coraz dłużej. Te bazy są coraz większe, ale to jest raczej normalne. Tych lig troszeczkę tutaj mamy rzuconych. Warto by było może zrezygnować z kilku, ale to już sama gra raczej płynnie, raczej bez problemów. Te zapisy są ostatnimi czasy troszeczkę wydłużone. No dobra. No to szykujemy się do tego meczu. Trudny mecz, tak? No na pewno trudny mecz. Z Wisłą nigdy, tu Ekstraklasa ma trudny mecz, ale my też mamy trudny mecz. Z Wisłą nigdy nie jest łatwo, chociaż mówią, że jesteśmy zdecydowanym faworytem, a Legia gra ze Śląskiem u siebie. Nie no, Legia się raczej nie przewróci na Śląsku, tak mi się wydaje. Raczej Legia wygra to spotkanie, chociaż remis gdyby tam był i gdybyśmy my wygrali z Wisłą, no to już by było idealnie, bo już by było 10 punktów. Ja już sobie tak myślę mocno do przodu, ale raczej Legia to spotkanie powinna wygrać. No dobrze. Zatem szybciutka odprawa przedmeczowa. Czy Legia gra dziś, czy Legia gra dziś? I to już o godzinie 15:30. Gra zespół ze stolicy ze Śląskiem Wrocław. Za chwilkę zobaczymy sobie wynik tego spotkania. Oby był on korzystny dla nas. Tak, jest 0-0. Jest 0-0, więc moje modły zostały wysłuchane. Nie ma na nas nałożonej dużej presji. Nawet jeżeli zremisujemy z Wisłą Kraków, nie stanie się nic złego, bo to będzie wciąż 8 punktów przewagi, a tych meczy coraz mniej. Ale gdybyśmy z Wisłą wygrali, no to mamy tych punktów 10. Przewagi nad Legią Warszawa na 6 kolejek przed końcem, więc to są już potężne, potężne zapasy i myślę, że to już powolutku chyba zaczęłoby oznaczać, że to Mistrzostwo Polski jest w naszych rękach, bo nie wierzę, żebyśmy 10-punktową przewagę, gdyby ona była oczywiście, zmarnowali. Lechia doznaje katastrofalnej porażki z Zagłębiem Lubin i tym samym prawdopodobnie też wyklucza się już z walki o Mistrzostwo Polski, bo 0-4 u siebie, gdybyśmy my wygrali, to mamy 16 punktów przewagi nie do odrobienia. No więc tylko zwycięstwo z Wisłą Kraków, tylko zwycięstwo, chociaż mówię, te mecze nie są łatwe z Wisłą i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No to sprawa wygląda tak, że jak nawet ten remis się trafi, jak nawet ten remis tutaj będzie, jak ta strata punktów się przydarzy, to okej, to jest cały czas duża przewaga nad Legią Warszawa i o punkcik znowu więcej będziemy mieli niż Lechia. Ważne, żeby tego meczu nie przegrać. Mamas nieźle się rozwija, no i bardzo dobrze. Cieszymy się, że chłopak jeszcze idzie do przodu. Natomiast chciałbym sobie zobaczyć jeszcze tutaj te poprzednie spotkania z Wisłą Kraków. No tak widzicie, to jest strasznie wyrównane. Ostatnie trzy mecze ok, bo wygrywaliśmy u siebie 4-0, wygrywaliśmy u siebie 3-1, na wyjeździe 0-0. A u siebie w ogóle te mecze dosyć dobrze szły. No więc myślę, że jest spora szansa, żeby tutaj jednak te trzy punkty przy ulicy Struga w Radomiu wywalczyć. Za chwilkę sobie zobaczymy skład Radomiaka Radom, który Wam tutaj przeczytam. No i będziemy się szykowali na mecz z Wisłą Kraków. Oby było dobrze. Oby wszystko poszło zgodnie z planem, oby Radomiak Radom to spotkanie zakończył zwycięstwem. Zatem już sobie szybciutko tutaj przewiniemy. Patrzę jak Jagiełło, patrzę jak Markandej. Jagiełło, ja myślę, że on już może być na ławce i powolutku tutaj te minuty może dostać. Chodzi oczywiście o to, żeby on sobie tą formę po kontuzji powolutku odbudowywał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze sobie tylko zmienię tutaj dwóch napastników miejscami i okej. Laskowski, Newa, Cataldi, Ptaczek, Maksimowicz, Kamara, Mamas, Zalik, Markandej, Forsberg, Toruń. No to jest jeden z tych meczy, gdzie Polaków zbyt wielu nie zobaczymy w pierwszym składzie, bo tylko jest Laskowski i Toruń, więc jest ich tylko dwóch. Bardzo mało i też ja nie jestem, szczerze mówiąc, z tego faktu zadowolony, ale tak niestety wyszło, że musimy w ten sposób dzisiaj zagrać. No więc rozpoczynamy powolutku to spotkanie. Radomiak Radom, Wisła Kraków, Ekstraklasa, Grupa Mistrzowska, mecz oczywiście przy ulicy Struga w Radomiu, także powinniśmy odnieść stosunkowo łatwe zwycięstwo. Mam nadzieję, że zespół jest na tyle ambitny, że te moje słowa przekuje w 3 punkty. Na zielono Radomiak Radom, na czerwono-biało Wisła Kraków. No i rozpoczynamy to zacne spotkanie. Spotkanie, które może się okazać meczem o Mistrzostwo Polski, bo tak jak mówię, jeżeli Radomiak ten mecz wygra, no to chyba nam już nikt nie przeszkodzi. Gramy rzut z autu, ale nie ma tutaj kontynuacji tej akcji. No i czekamy teraz na kolejne wydarzenia na boisku. Mam nadzieję, że zaraz zespół z Radomia będzie w stanie przycisnąć Wisłę Kraków, chociaż te rundy finałowe Nie są dla nas dobre. To znaczy zawsze gdzieś mamy problemy w tych rundach finałowych. Te mecze są dla nas już ciężkie. Już to wyczerpanie sezonem. Te mecze są bardzo wyrównane, te mecze są na krawędzi, ale zawsze gdzieś tam mamy tą przewagę zbudowaną, która pozwala nam to mistrzostwo wyciągnąć mimo wszystko, mimo tego, że nie są to, mówię, najlepsze dla nas spotkania. No i teraz Maksimowicz w pole karne, Forsberg, ale strzał zablokowany jeszcze Zalik, Toruń, Zalik. Próbujemy jeszcze tutaj tą akcję odzyskać. Maksimowicz, ale znowu centra zablokowana, no i Wiślacy tą piłkę wybijają na out. Teraz Kamara, może stały fragment gry, jest tam Mamas, Forsberg, ależ była doskonała sytuacja, ja myślałem, że Mamas będzie oddawał strzał, a on jeszcze postanowił tą piłkę do Forsberga wycofać. Kamara, narożnik pola karnego, jest Dylan Markanday, wycofuje piłkę do Mamasa, czy tu coś jeszcze będzie? Lewa strona cała odkryta, ale prawa też. Kamara tutaj się pojawił znikąd, no i wywalczył rzut rożny. Tylko albo aż, za chwilkę zobaczymy, jak ten stały fragment gry zostanie przez gospodarzy wykorzystany. Ptaczek powinien to oddać, tak jest, Markanday w polu karnym i tutaj jest spalony. Markanday nie przypilnował linii offside'u i niestety ta akcja Radomiaka zakończona rzutem wolnym dla Wisły. Basta, Aralicia, teraz próbuje Wisła Kraków odpowiedzieć po raz pierwszy w tym meczu, 33 minuta, ale Laskowski znakomicie tutaj spisuje się na bramce i spokojnie łapie strzał zawodnika gości. 38 minuta meczu, cały czas 0-0. No nie jest to mecz porywający, ale Radomiak nie gra takich spotkań póki co. Zdarzają się mecze, gdzie oczywiście mamy ogromną przewagę, ale zdarzają się takie mecze, gdzie no troszeczkę się męczymy, tak jak ostatnio męczyliśmy się z Zagłębiem Sosnowiec, tak jak męczyliśmy się też z Lechią, no ale akurat z Lechią na wyjeździe to już mocniejszy przeciwnik, więc to męczenie się jakby usprawiedliwione. No takie bym powiedział spotkanie bardzo nudne i niestety nie do końca takie, jakie byśmy sobie tutaj życzyli. Troszeczkę podniesiemy sobie bocznych obrońców i myślę, że też przejdziemy powolutku na pozytywną mentalność, czyli podejmiemy troszeczkę większe ryzyko w tych akcjach, no bo jednak gramy u siebie, myślę, że warto tutaj zaryzykować, tym bardziej, że tak jak mówię, no jeśli byśmy zremisowali mecz, to nie dzieje się żadna katastrofa, nie dzieje się nam żadna krzywda, wciąż ta przewaga w wypadku remisu jest 8-punktowa nad drugą Legią. Markanday w pole karne, nie ma tam strzału, Zalik teraz nad poprzeczką próbuje tę piłkę przenieść, ale... Znaczy próbował ją umieścić pod poprzeczką zapewne, ale wyszło inaczej. Markanday, Zalik, Mamas, Radomiak przy piłce, Maksimowicz się pojawia z Markandayem na prawej stronie, Markanday, Zalik, znowu się odkrywa cała lewa strona, tam adresowana piłka teraz do Carlosa Newy, Carlos Newa, aj zablokowana centra i teraz może z tego wyjść kontra dla Wisły, ale tutaj jest Ptaczek, który no pilnuje napastnika Wisły, chociaż to jest mało doświadczony obrońca, podobnie jak jego kolega z defensywy i to może się niestety obrócić w pewnym momencie przeciwko nam. No zobaczymy, Milasius, pole karne, jest strzał Laskowski, poprzeczka i Maksimowicz tą piłkę wybija na out. Oj, było ciężko tutaj, było trudno się wybronić z tej sytuacji i jest teraz rzut rożny dla ekipy z Krakowa. Sawiczewicz, jest strzał Rejda, jeszcze poprawka Araliczy, ale tutaj no, obrona blokuje i Forsberg faulowany, tam powinna być co najmniej żółta kartka, gdyż to był faul taktyczny. Forsberg wychodziłby na Na pozycję. Znowu Wisła Kraków atakuje. No to nie jest łatwy mecz dla nas i mamy tutaj problemy na początku tej drugiej połowy. Mam nadzieję, że zaraz sobie z tym poradzimy i że za chwilkę te akcje nasze nabiorą troszeczkę wigoru, mocy i efektu przede wszystkim. Hodal, Djuranowicz będzie chyba strzelał, ale też tą piłkę bardzo, bardzo wysoko przeniósł nad bramką Laskowskiego. 54. minuta. Wisła przyspieszyła w tym meczu. Mamy komplet oczywiście na trybunach. Wisła tutaj pokazuje pazurki i nie jest to łatwy mecz dla ekipy Radomiaka. Tu będziemy mieli stały fragment gry, ale zanim on zostanie wykonany, to ja wprowadzę byłego gracza Wisły Kraków, czyli Kołodziejskiego, i dołożymy sobie z lewej strony Marciniaka na skrzydło i zobaczmy teraz, jak Kamara wykonuje stały fragment gry. Jest do Mamasa ta piłka i karny. I to będzie chyba karny kolejny. Zresztą Radomiak ma dosyć spore szczęście, jeżeli chodzi o te jedenastki, bo nie wiem, czy to nie jest trzecia jedenastka w ostatnich kilku tygodniach dla Radomiaka. I teraz Kołodziejski, jest bramka i ten Kołodziejski, który wchodzi przed chwilką na boisko, strzela gola swojemu byłemu klubowi. No karny, ale karny też trzeba umieć wykorzystać. Ja strasznie się frustruję, jak dostaje karnego przeciwnik. Wiadomo, jak my dostajemy, to się cieszymy. No tak to już w tej piłce nożnej jest. Raz nas oszukają, raz my kogoś tutaj wykorzystamy i dla nas ta jedenastka zostanie przyznana. Raz nam strzelą bramkę w 95 minucie, a właściwie to nie tak. Trzy razy nam strzelą w 95, a czasami i my też strzelimy. Forsberg, Markandej i Vusic broni. No trochę siadła Wisła po tej bramce. Ja tu oczywiście zażądam więcej od naszych piłkarzy, żeby jeszcze cisnęli tą Wisłę, żeby jeszcze starali się to wszystko jakoś zbudować. Tu już nie musimy grać. Wow! To jest dziwna sprawa z tymi taktykami, bo gdy ją wczytuję stąd, to wszystko jest w porządku. O właśnie, o tą taktykę mi chodziło. Natomiast gdy jadę tutaj z rozwijanego menu, to niestety wczytuje się taktyka zupełnie inna. Musiałbym to pousuwać sobie, ale jakoś tak mi się... Nie mam czasu po prostu. Człowiek zarobiony. Milasius. Aj, zablokowana centra, dobrze, ale jeszcze jest Wisła Kraków przy piłce. Tutaj wysoki pressing Mamasa, bardzo dobrze. Tą piłkę odebrał na chwilę, oddalił to zagrożenie. Odepchnął Wisłę Kraków od naszej bramki, chociaż Wisła cały czas w ataku. Jest jeszcze Wisła, cały czas Hodal, jest Reid. No nie radzą sobie nasi defensywni pomocnicy tutaj z pomocnikami Wisły Kraków. Dlatego ta przewaga Wiślaków jest taka duża w tym momencie. Wybijamy, ależ teraz bomba zza pola karnego na szczęście obok bramki. No nie wygląda to najlepiej. Ten mecz nie mogę uznać za udany. Nie mogę tutaj powiedzieć o tym meczu, że jest perfekcyjny, że jest dobrym meczem. Bo Wisła tych sytuacji miała za dużo, chociaż my łącznie okazji mieliśmy, zobaczcie, 5. Wisła jedną, więc teoretycznie wszystko gra, no ale jednak nie podoba mi się to, że Wisła tak często gości pod naszym polem karnym. Marciniak, ale teraz załadował Marciniak bombę. No petarda, petarda w poprzeczkę.
Bardzo dobry strzał. Szkoda, że nie wpadł do bramki. No dobra, dajmy tego Jagiełłę na prawą stronę. Na skrzydło za Markandeja. Niech on zagra sobie te kilka minut tutaj. Niech odbudowuje tą swoją kondycję, tą swoją przydatność meczową. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Uwaga teraz, bo atakuje Wisła, a to jest końcówka spotkania. Wiemy, jak te bramki lubią wpadać, ale Zalik tam nie potrafi tej piłki odebrać. Wuczur. Cały czas Wisła w ataku. Kołodziejski, ależ znakomicie teraz Kołodziejski odbiera piłkę. Kołodziejski, odegraj, to tutaj odegraj. On nie odegra, on będzie strzelał i nie strzeli. Jak to jest możliwe? Cofnijmy sobie tą sytuację. Przecież to się nie ma prawa zdarzyć. To się nie ma prawa zdarzyć. Przecież i tutaj było jedno odegranie, ale tutaj w tym momencie każdy zdrowo myślący napastnik odegrałby piłkę do kolegi. No przecież Forsberg stoi na czystej pozycji, ale oczywiście to jest Football Manager, więc taka piłka nie może zostać odegrana. Co tu mi się nagrywa? Ja nic nie chciałem nagrywać. Won mi stąd. Radomiak, utrzymaj to zwycięstwo, bo powinniśmy prowadzić 2-0. Powinniśmy teraz zamknąć to spotkanie po bramce Forsberga, ale Kołodziejski mu piłki nie podał. Kołodziejski chciał to wykorzystać sam. Ja rozumiem, że on gra przeciwko swojemu byłemu zespołowi, ja rozumiem wszystko, że on chciał się pokazać tej Wiśle, że chciał strzelić gola. Ale jednak trzeba myśleć o drużynie i to musi być, i takie sytuacje muszą być wykorzystywane. No jest 2 na 1 na bramkarza i nie ma bramki. To jest po prostu coś nieprawdopodobnego. No ale tak to już niestety nie bywa. 94. minuta, powolutku kończymy to spotkanie na całe szczęście. No byliśmy stroną przeważającą, umówmy się. Tych sytuacji mieliśmy takich konkretnych więcej, bo aż 6 od Wisły, mieliśmy też więcej strzałów, no ale do końca ten mecz chyba nie wyglądał tak, jakbyśmy sobie tego życzyli w meczu u nas, tak? Ja jestem dosyć surowy i wydaje się, że po prostu Wisła tutaj na za wiele sobie pozwalała w tym meczu. Chociaż wynik tego spotkania no, znacząco przybliża nas do Mistrzostwa Polski. Solidne zwycięstwo, niech i tak będzie. Zerknijmy sobie jeszcze na tabelę. Po tej pierwszej kolejce rundy finałowej, 31 w ogóle, mamy 10 punktów przewagi nad Legią Warszawa na 6 kolejek przed końcem. No, nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek już w tym momencie był w stanie odebrać nam Mistrzostwo Polski. Podejrzewam, że w kolejnym odcinku to mistrzostwo będziemy świętować. Ja postaram się z Wami tak spotkać, żeby, no nie wiem, może dwa mecze zagram sobie sam, a wrzucimy taki mecz, który będzie mógł decydować już o mistrzostwie. Ewentualnie, jeżeli bym przegrał na przykład dwa mecze z rzędu, no to wtedy zrobi się nam dramat i też do Was wrócę z całą historią. Warto zauważyć, że w lidze jak w lidze, ale w ogóle to od 26 listopada, kiedy przegraliśmy po raz ostatni, nie przegraliśmy ani jednego meczu. Nie są takie zwycięstwa wysokie, nie są takie zwycięstwa atrakcyjne, bo 1-0, 1-0, 2-1, 2-1, tak? 0-0 to było 2-0, 3-0, nie ma wysokich zwycięstw, ale zwycięstwa są. Chodzi o to, żeby Chodzi o to, żeby wygrywać w tych oczywiście spotkaniach. Tak sobie jeszcze myślę nad tym Cataldim w kontekście defensywnego pomocnika i to też by był zawodnik, który dawałby tutaj radę. No i to bardzo mocno, bo to jest taki gość, który tą piłkę naprawdę potrafi odebrać i potrafi pokryć przeciwnika. No ale zastanowię się jeszcze nad tym piłkarzem, w jakiej roli go umieścić. To też zależy od tego, jakich ewentualnie transferów dokonamy w okresie, w przerwie letniej. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam, życzę miłego czwartku, trzymajcie się, cześć!